Witajcie, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. W dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie wydanie specjalne magazynu Cartoon Network, w którym możemy dostać zestaw z serii LEGO Ninjago z serii Legacy ze smokiem Kaia. Także bez zbędnego gadania otwórzmy sobie tego polybaga. Ogólnie magazyn kosztuje 19,99, także jeśli macie w kioskach możliwość kupna go, no to oczywiście polecam i zapraszam. Szybko przejrzymy sobie sam magazyn. Wiecie, pewnie będą same konkursy i reklamówki. Tutaj mamy jakieś zagadki, kolejne zagadki, reklama magazynu Cartoon Network. Informacje na temat seriali, które są teraz na Cartoon Network, reklama Gumballa razem z zagadkami, no i tyle, <laughs> jeśli chodzi o magazyn. No ale przejdźmy do interesującej nas części tego magazynu, czyli polybaga z serii Ninjago Legacy, Smok Kaia oraz sam Kai. Także wracamy po krótkiej przerwie. Jak już widzicie, model jest złożony, dostaliśmy kilka zapasowych elementów, także spoko. Co do samej figurki Kaia, to muszę przyznać, troszkę śmieszne, bo jak widzicie, sama głowa, sam hełm, że tak powiem, jest z sezonu Legacy, natomiast tors już nie. Wydaje mi się, że inaczej, na pewno, tak mi się wydaje, że nie jest z sezonu Legacy, bo sezon Legacy miał właśnie tutaj ze złotym smokiem, ale mogę się niestety trochę mylić. No ale co tam, jak widzicie, Kai jest tutaj uzbrojony w srebrny mieczyk, posiada dwie twarze, jak w Lego Movie, jak widzicie tutaj taka jedna poważna, druga trochę taka, wiesz, upsi. No ale przejdźmy może do samego smoka, bo jest to bądź co bądź najważniejszy element tego polybaga. Muszę przyznać, smok prezentuje się ok, jak dla mnie jest trochę łysy. Ogólnie dobór elementów jest spoko, jak na taką skalę mikro, ale muszę przyznać, że mechaniczna wersja smoka Lloyda z The Lego Ninjago Movie była, no, lepsza, że tak powiem. Głowa mi trochę nie pasuje, ale to jest tylko takie moje zdanie. Sama konstrukcja jest spoko. Trochę przypomina, inaczej, może nie trochę, bo tutaj wam dam porównanie. Wcześniejsza wersja smoka Kaia, tylko tutaj sfokusuję, dajcie mi chwilkę.
bo trochę mi fokus nie chce łapać. O, jak widzicie, mamy tu dwie wersje Smoka Kaja, to jest z sezonu Podniebni Piraci, to jest z tego nowszego. Jak widzicie, są ogólnie no podobne, w sensie ta sama konstrukcja, że no tutaj brzuszek taki, no wiecie, o co mi chodzi. Muszę przyznać, że w porównaniu do tamtego ten prezentuje się, ups, sorry, trochę gorzej, głowa, no inaczej, najbardziej głowa mi nie pasuje, taka trochę dziwna. Skrzydła mi się natomiast bardzo podobają, ten pomysł na zrobienie ich właśnie tutaj z kolców i złotych elementów bardzo ciekawy. No ale co wy sądzicie o tym polybagu? Ja się na razie z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!